Jak zorganizować przyprawy w kuchni? To temat, który wiem, że spędza sen z powiek wielu osobom. Ja mam na imię Kinga i jestem profesjonalną organizatorką. Jeżeli oglądasz mój kanał, masz już zrobiony wstępny plan organizacyjny swojej kuchni. A ja przedstawię Ci dzisiaj różne warianty, sposoby przechowywania, organizery do przypraw. Zasubskrybuj teraz mój kanał, serdecznie zapraszam na film. W dzisiejszym odcinku pokazuję sposoby na przechowywanie przypraw, które przedstawiam między innymi w kursie i klubie Lifestories na temat organizacji kuchni. Jeżeli potrzebujesz bardziej indywidualnej pomocy, utknąłeś w trakcie odgracania kuchni, koniecznie zajrzyj do naszego klubu. Linka wrzucam poniżej. A teraz moje ulubione cztery sposoby na przechowywanie przypraw. Sposób numer jeden, który używam w moich realizacjach chyba najczęściej, niezależnie od tego, czy organizujesz przyprawy na półkach, czy w szufladzie, to pojemniki na saszetki. Łatwy, poręczny sposób przechowywania, nie wymagający przesypywania przypraw. Ja szczególnie lubię te drewniane, natomiast musisz dokładnie zmierzyć głębokość szuflady lub półki, by zmieścił się w niej ten pojemnik. Możesz też użyć dwóch takich pojemników, osobno na przyprawę, osobno na przykład na sodę oczyszczoną, proszek do pieczenia, na budynię, żelatynę, które bardzo dobrze również przechowują się w drewnianych, węższych pojemnikach. Protip ode mnie, poukładaj saszetki w nim alfabetycznie, zobaczysz, jaką to zrobi różnicę w użytkowaniu. Sposób numer dwa, uwielbiany przez wielu, to małe słoiczki. Obecnie mamy do wyboru mnóstwo tego typu rozwiązań. Możesz zastosować te stojące, gdzie etykieta znajduje się na wieczku, albo te leżące, gdzie etykieta jest z boku. Obejrzyj, dostosuj je do siebie i wyglądu, koloru, klimatu swojej kuchni. To, co mogę Ci polecić, mieszaj te dwa sposoby na przechowywanie przypraw. Umieść w szufladzie na przykład pojemnik na saszetki, a obok przyprawy w mniejszych lub większych słoikach lub na półce. Użyj wówczas tacy obrotowej. Właśnie takim dobrym sposobem na przechowywanie przypraw, zwłaszcza tych, których używamy w większych ilościach, typu sól, cukier, jest umieszczenie ich w większych słojach w szufladzie lub na półce na tacy obrotowej. W ten sposób na tacy lub w zbiorczym pojemniku, w szufladzie lub na półce możesz przechowywać przyprawy w oryginalnych słoiczkach, młynkach. Często organizuję to tak, że przyprawy te w mniejszych pojemnościach w saszetkach umieszczam w szufladzie, a te w młynkach lub większe na tacy w słojach na półce, jak najbliżej kuchenki, płyty grzewczej.
Połącz te wszystkie rozwiązania i dopasuj do siebie. Sposób numer cztery, który osobiście bardzo lubię i zastosowałam go w swojej kuchni, to wykonane na wymiar szuflady pojemniki Veki o różnych pojemnościach, kolorach stelaży, przechowywane pionowo, poziomo, sami zresztą zobaczcie. Są to pojemniki plastikowe z metalowym odkręcanym wieczkiem. Wyglądają pięknie. Pytanie, ile miejsca i jaką kwotę chcesz przeznaczyć na przechowywanie przypraw i czy ten sposób z odkręcanymi pojemnikami będzie dla Ciebie wygodny. Przedstawiłam Ci moje cztery ulubione sposoby na przechowywanie przypraw. Jeżeli interesuje Cię któreś rozwiązanie, napisz w komentarzu, które, chętnie wyślę Ci linka. A jeżeli chcesz zorganizować całą kuchnię razem ze mną, zapraszam Cię do klubu Lifestories, gdzie przez najbliższe tygodnie odgracamy i organizujemy nasze kuchnie. Namiary wrzucam pod filmem. Zasubskrybuj teraz mój kanał. Zapraszam Cię serdecznie do wspólnego odgracania domu i życia. Do zobaczenia.